Cześć i siema, z tej strony Suert. Przyznaję, że gra Weird West interesowała mnie już od dłuższego czasu. To, co przykuło moją uwagę, to komiksowy styl graficzny i postać Rafaela Colantonio, założyciela WolfEye Studios, który wcześniej założył i przez osiemnaście lat pracował jako prezes w Arkane Studios. Grę zakupiłem i ograłem, a moje wrażenia przedstawię w tym materiale. Gra Weird West po wielu przesunięciach zadebiutowała trzydziestego pierwszego marca bieżącego roku na komputerach osobistych oraz platformach PlayStation cztery i Xbox One. W ramach wstecznej kompatybilności w tę pozycję mogą bez problemu zagrać posiadacze najnowszych konsol. W naszym kraju w tę produkcję zagramy w angielskiej wersji językowej. Weird West jest produkcją z pogranicza er pe gów akcji i gier typu Immersive Sim. Nasze poczynania obserwujemy z lotu ptaka, czy jak kto woli w rzucie izometrycznym. Weird West, jak już można się domyślić, zabiera nas w podróż po Dzikim Zachodzie. Niecodziennym Dzikim Zachodzie mamy tutaj bowiem do czynienia z wieloma fantastycznymi elementami. Bohaterowie i przeciwnicy parają się magią, a w świecie gry możemy spotkać stworzenia rodem z koszmarów bądź świata dark fantasy. Świat gry jest mroczny i tajemniczy, jest ogromny, zewsząd wydobywa się niesamowity klimat. Zwiedzimy tutaj zarówno otwarte przestrzenie, jak i ciasne szyby kopalni czy podziemne świątynie kultu. Niestety, po pewnym czasie wkrada się spora monotonia. Widzimy, że każda kolejna jaskinia jest podobna do poprzedniej. Każde miasto czy farma to kopia ostatnio odwiedzonej. Naszą podróż rozpoczynamy jako łowczyni głów, której zabito syna i porwano męża. Po pewnym czasie odkrywamy jeszcze cztery inne postacie, którymi przyjdzie nam pokierować. W pewnym momencie ich drogi krzyżują się. Co łączy te postacie, dowiecie się już sami. Powiem tylko, że fabuła jest jedną z najmocniejszych stron tej produkcji. Weird West to naprawdę spora gra. Wystarczy powiedzieć, że główny wątek powinien wystarczyć na około trzydzieści do trzydziestu pięciu godzin. Do tego dochodzą aktywności poboczne, których jest zatrzęsienie i czas gry znacząco nam się wydłuża. Świat gry przemierzamy pieszo bądź jak przystało na western, konno. Konia musimy najpierw zdobyć, mamy na to dwa sposoby, kradzież lub zakup. Niestety z ukradzionym koniem wiążą się małe problemy. Po dotarciu na miejsce docelowe niekoniecznie będzie on na nas czekał. Tak więc zdecydowanie lepszym sposobem jest zakup wierzchowca, który mimo różnych wyzwań pozostanie z nami do końca. Do docelowej lokacji docieramy, wybierając punkt na mapie. Po drodze możemy rozbić obóz, by zapolować lub zregenerować zarówno punkty życia, jak i punkty wykorzystywane do specjalnych umiejętności. Lokacje, które przemierzamy, mają strukturę zamkniętą. Kiedy wychodzimy poza oznaczony teren, możemy skorzystać z opcji podróży do następnego miejsca. Każdą miejscówkę warto dokładnie przeszukać. W zasadzie wszędzie porozmieszczane są te bardziej i mniej przydatne przedmioty. Tych ostatnich jest zdecydowanie więcej. Dosyć szybko pojemność naszego ekwipunku ulega wyczerpaniu i zdajemy sobie sprawę, że tego wszystkiego nie warto nosić.
Generalnie jest raptem kilka bardzo potrzebnych przedmiotów, na pewno zaliczyć do nich należy itemy leczące, naboje, tych niestety często brakuje, musimy mocno uważać, aby się za szybko nie wypstrykać z amunicji. Oczywiście bronie oraz rudę potrzebną do upgrade'u naszego uzbrojenia. W miastach znajdziemy sklepy, w których możemy sprzedać zbędny ekwipunek i zakupić potrzebne przedmioty. W niektórych miejscówkach spotkamy kowala, u którego ulepszymy posiadaną broń. Czasem spotkamy wędrownych kupców. Bardzo często podczas podróży z jednego miejsca do drugiego natrafiamy na zdarzenia losowe. Zazwyczaj są to niewielkie miejscówki, w których albo komuś pomagamy, albo musimy się bronić przed bandytami czy stworami. Prawdę mówiąc, jest to mocno uprzykrzający rozgrywkę element. Jest tego po prostu zbyt dużo i szybko zdajemy sobie sprawę, że losowe historie nic nie wnoszą, a my tylko niepotrzebnie pozbywamy się cennej amunicji. Niestety, nie wszystkie te mocno poboczne historyjki da się ominąć. Gra zmusza nas niejako do odbębnienia takiego zadania. Psuje to dosyć mocno wczucie się w główny wątek. Brakuje tutaj także szybkiej podróży do już odkrytego miejsca. Często patrzymy, jak nasza postać ponownie przemierza ten sam teren, by dotrzeć do drugiego końca mapy. Zupełnie niepotrzebnie. To, co na pewno można zaliczyć na plus, to wpływ, jaki mamy na poszczególne miejsca. Może się bowiem zdarzyć tak, że wybijemy całe miasteczko. Po kilku dniach gra poinformuje nas, że miejsce to zamieniło się w miasto duchów, albo że grupa przejeżdżających osób postanowiła pochować na cmentarzu wszystkich zabitych przez nas osobników. To naprawdę świetny smaczek. To samo tyczy się postaci niezależnych. Jeżeli komuś podpadniemy, możemy być pewni, że będzie deptał nam po karku. Robiąc jatkę w jednym z miasteczek, zabiłem faceta. Natychmiast zaczęła krzyczeć jego żona, że mnie zabije. Gra poinformowała mnie, że ta postać żąda wręcz zemsty. W takim wypadku najlepiej nie pozostawiać świadków. To samo tyczy się kradzieży. Jeśli chcemy to zrobić, zróbmy to tak, aby nikt tego nie zobaczył. Wtedy będziemy mieli święty spokój. Zdecydowana większość miejscówek w grze wiąże się z eliminacją przeciwników. Sposobów na to mamy mnóstwo. Tutaj Weird West rozwija skrzydła. Jeżeli osiągniemy wprawę i poznamy mechaniki gry, to starcia z wrogami są na pewno tym, co sprawić może sporo frajdy. Jeżeli chcemy, możemy eliminować przeciwników po cichu. Skradając się, możemy ogłuszyć nieświadomego wroga. Pamiętać jednak należy o tym, że pozostawienie ciała na widoku sprowadzi na nas kłopoty. Możemy jednak ogłuszonego delikwenta porzucić na przykład w krzakach, w których nikt go nie dojrzy. Podczas otwartych starć korzystamy z całkiem sporego arsenału broni, od maczety po karabin snajperski. Do wykorzystania mamy także laski dynamitu czy inne wybuchowe gadżety. W walce często wykorzystujemy też elementy otoczenia. Możemy na przykład strzelić w lampę olejną i tym samym podpalić przeciwników. Możemy zrzucić im na głowę beczkę z trucizną.
Oprócz broni czy elementów otoczenia często będziemy wykorzystywać specjalne moce naszych bohaterów. Każdy z nich posiada osobne dla nazwijmy to jego klasy. Bohaterowie posiadają też specjalne zdolności związane z używanymi broniami. Te są identyczne dla każdej postaci. Jakby tego wszystkiego było mało podczas przemierzania Dzikiego Zachodu i co się z tym wiąże podczas starć z przeciwnikami, warto skorzystać z pomocy innych N P C-ów. W tym przypadku możemy kupić usługi szukającego wrażeń najemnika lub po skończeniu wątków kolejnych bohaterów skorzystać z pomocy N P C-a, którego historię w jakiś sposób już zakończyliśmy. Do wyboru mamy pięć klas postaci. Może słowo do wyboru nie bardzo tutaj pasuje. Gra jest bowiem tak skonstruowana, że poznajemy historię pięciu postaci, którymi przyjdzie nam osobno pokierować. Dopiero na koniec dowiadujemy się, co je łączy. Tak więc, by poznać fabułę Weird West, musimy zagrać pięcioma postaciami. Każda z nich to inna klasa. Wcielimy się więc w łowczynię nagród, humanoidalnego wieprza, Indianina sprawnie posługującego się łukiem, wilkołaka i onirystę parającego się magią. Każda z tych postaci posiada zdolności specjalne, których nie znajdziemy u innych. Oprócz tego wszyscy bohaterowie posiadają zdolności specjalne przypisane do broni i te są takie same u każdego. Gra jest tak skonstruowana, że najlepiej rozwinąć unikalne zdolności dla każdej z klas i skupić się na umiejętnościach dla konkretnej broni i konkretnej osoby. Co ciekawe, istnieją jeszcze pasywne perki. Te ulepszamy na bieżąco i ich postęp przechodzi na kolejną odblokowaną postać. Tak więc pod koniec gry ostatni z naszych bohaterów jest już tą najmocniej rozwiniętą postacią, jeśli chodzi o zdolności pasywne. Niestety punkty umiejętności nie są tutaj przyznawane za postępy w grze. Uważam to za spory błąd, gra bowiem w żaden sposób nie premiuje takiej czy innej podejmowanej przez nas akcji. Także ilość zadań, które zrobimy, nie mają wpływu na rozwój bohatera. Postacie rozwijamy poprzez znajdowane w świecie gry przedmioty. Znajdujemy relikty czy karty, które następnie wydajemy na umiejki. Jak widać, gra premiuje eksplorację, a wierzcie mi, ta po kilku godzinach jest po prostu nudna. Weird West to gra z ambicjami. Utalentowany zespół i znane nazwisko założyciela wraz z klimatycznymi trailerami pozwoliły mieć nadzieję, że w nasze ręce wpadnie coś wyjątkowego. I owszem, pewne rozwiązania, które znajdziemy w grze, rzeczywiście nadają świeżości. Niestety sporo elementów po kilku godzinach potrafi rozgrywkę uprzykrzyć. Na pewno sporym plusem jest oprawa graficzna. Mroczna, klimatyczna, komiksowa kreska cieszy oko. Menu postaci, ekwipunku, mapa, podczas której wybieramy cel podróży, czy pojedyncze lokacje, to wszystko może się podobać. Niestety budżetowość produkcji widać na każdym kroku. Podziemia wyglądają niemal identycznie, świątynie podobnie, miasteczka, kopalnie to po prostu kopiuj wklej. Gdy już wiem, jak ta gra jest zbudowana, to początkowy efekt wow mija bardzo szybko.
Podróżowanie z punktu do punktu zamienia się w pewnej chwili w udrękę. Losowe zdarzenia, jakie się wtedy pojawiają, bardzo szybko uprzykrzają całą zabawę. W zasadzie niewiele znaczą, nic nie wnoszą do fabuły, a my pozbywamy się tylko tak cennej tutaj amunicji. Tak, pozbywamy, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych zdarzeń czy misji polega na walce. A ta jest bardzo chaotyczna. Owszem, możemy wykorzystać otoczenie na naszą korzyść, podpalić wrogów czy porazić ich prądem. Często jednak przeciwników jest zbyt dużo i są na tyle szybcy, że jedyne co nam pozostaje, to skupić się na strzelaniu i przywracaniu zdrowia naszej postaci. Specjalne umiejętności bohaterów, na które możemy wydać punkty, czasem się przydają. Z kolei umiejętności przypisywane do broni mogłyby po prostu nie istnieć. Podczas kolejnych godzin kompletnie nie czuć postępów, jakie uczynił nasz protagonista. Aby poczuć moc, wystarczy po prostu ulepszać posiadane przez nas bronie, gdyż te zadają wtedy więcej obrażeń. Tym, czym chwalą się twórcy, jest imersja. Zdarza się, że ktoś będzie nas ścigał, bo przyłapie nas na kradzieży. Wybijemy całą osadę i przemieni się ona w miasto duchów. Tylko co z tego? Dla rozgrywki, wierzcie mi, nie ma to totalnie znaczenia. To, co przyciąga do tytułu, to fabuła. Rzeczywiście jest dobra i mimo tych wszystkich przeciwności grałem i grałem tylko po to, by patrzeć, jak się ona rozwija i co łączy naszych bohaterów. Opowiedziana historia rzeczywiście wciąga. Świetnym rozwiązaniem jest piątka protagonistów, którymi kierujemy w narzuconej kolejności i to, jak ich historie sprytnie zostały połączone. Przydałoby się też udźwiękowić dialogi. Narrator to rewelka. Niestety reszta dialogów jest niema. WolfEye Studios musi się jeszcze sporo nauczyć. Budżetowość można wybaczyć, nie można jednak wybaczyć psucia rozgrywki przez zupełnie niepotrzebne elementy lub takie rozwiązania, które po zaledwie kilku godzinach są po prostu nudne. Grę psują wszelkie aktywności poboczne. Tytuł prezentowałby się o niebo lepiej, gdyby postawiono tylko na fabułę, która naprawdę przyciąga. Na platformie Steam gra kosztuje niecałe sto czterdzieści trzy złote. Uważam, że to zbyt dużo. sześćdziesiąt siedem złotych za Weird West w takiej odsłonie byłoby ceną godziwą.